Siema, siema, z tej strony Koksu. I dzisiaj będziemy grać w Forta. Jakby co, no to ja mam takiego kozackiego skinka i przejdźmy może do sklepiku. W ogóle jest ostatnio taka animacja. Tutaj są skinki z Battle Breaker. To jest Razor, nie wiem. Komura, nie wiem, dobra. Srebrny płomień. Jest muzyczka Battle Breakers, ale ja muzyczkę mam wyłączoną. Jak chcecie, to możecie sobie posłuchać. Sekret. Okej. Okay. Całkiem fajny skinek. Z tymi katankami z Deadpoola. O, to też jest kozackie. Tajemnica malowanko. Tajemnica malowanko. Samum. Jatagan. Możecie mnie w komentarzu poprawić. Emblemat. I coś tam, dobra, nie będę tego czytać. Skinek. Pacini. Nie potrafię tego czytać. Arktyczna zabójczyni. Muzyczka kolejna. Elektryczny swing. Dobra, już nie za dużo, nie za dużo, kozacki. Strzał słodyczy kozackie. Polecam, polecam, polecam. Siadaj. Tak, moje ulubione. Patrzcie, soczysty strażnik, trzepotek, ubijak. Dobra. I tutaj macie sklepik, są te wszystkie bohatery. Jak widać, bohatery. To akurat mam. I tutaj są te. Więc sklepik wyjaśniuje. O, i jeszcze kodzik Evron. Potwierdzimy. Więc zaczynamy solosa. I... O, zaczyna grę. Ile to jeszcze będzie trwało?
Akurat dzisiaj bez montażu, bo montować mi się tego wszystkiego nie chce. To jest mój pierwszy odcinek z Fortnite'a, więc proszę o zostawienie łapy w górę. Łapy w górę. Boże, błąd ortograficzny. Błąd ortograficzny na odcinku. Co ja normalnie nie wiem. Super youtuber. Dobra, zostawcie oczywiście łapkę, suba i oczywiście nasz kodzik Ewron. Polecam. Jak nie chcecie, to przykro mi się zrobi. Oczywiście, jak zostawicie łapkę w górę i subskrypcję, o, meczek tutaj się zaczął, to <clears throat> po prostu będzie kozacko i mi się ciepło na serduszku zrobi. Dobra, wyskakujemy. Akurat zlagowało mi postać. Wy teraz te lagi widzicie. Bo się nie... Na pewno następne odcinki będą lepsze. Więc subskrybujcie po więcej. To nie jest taki jeden odcinek z Fortnite'a. To jest pierwszy odcinek z Fortnite'a. Hashtag lagi! Please, nie laguj. Kozacko! Nawet ja łazić nie mogę. Zaraz mnie zabije. Kozacko, dobra, jadę. Tego tu zlutować nie mogę. Please, przestań lagować. Dobra, ale inna droga jest. Lagi! Te wnerwiające lagi. Każdego kurde wnerwiają. Proszę, odlaguj. Wchodzę do środka. I pierwsze co widzę to nic. Totalne nic. Mogę przenikać przez ściany chyba. Proszę mi nie mówić, że jakieś typy. Ciekawe, kiedy mi to odlaguje. Nie tu. Proszę, odlaguj się. Ładnie, pyk do wody wcelowany. Tylko że mi laguje. Nie wiem, czekajcie.
Pyk. Pyk. Proszę, nie laguj. <gasps> Kurde, jeszcze ktoś we mnie strzela, kozacko. A mi się tekstury nie wczytała ani nic. Bosko, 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 bosko. Nie, drzewo się wygina. <gasps> Tekst, co? Nie. Dobra, nie. Ta gierka, to musi chociaż kilkunastu miejscem być. I fajnie, i to jeszcze był skinek, którego nie mam. Epicko. Teraz tekstury chcą się wczytać. Dobra, zaczynamy kolejny mecz. Przepraszam, widzowie, trochę to będzie trwać. Następny odcinek będzie zmontowany. Ciekawe, ile mi wyjdzie. Chyba z godziny. Godzinny odcinek! Niech mi już... Po prostu zrobię tak, jak większość youtuberów. Dziękuję. Pierwsza gierka nie zaliczyła. Bez fraga, bez niczego, tekstury się nie wczytały. A teraz to się chciały. Nie wiem. Możecie sobie, widzowie, oczywiście pominąć na meczyk. <clears throat> Ten filmik na YouTube. Wyjdzie na pewno z jakieś 50 minut filmiku. I będziecie go oglądać noc w dzień, noc w dzień. Dobra, więc może sobie skinka zmienimy. Dobra, zostawmy go. Albo że jakiś skinek. Debilską szafkę. Jak chcecie mnie zapraszać do Znaj, to nick wam podam w opisie filmu. Tak ciepło by się na serduszku zrobiło, kiedybyście użyli kodu Ewron. Serio polecam. Kodzik Ewron jest kozacki.
Kozacko. To będzie mi się ładować 300 godzin. Oczywiście polecam kodzik Evron. Pies mi tu chciał wejść do pokoju. Kozacko. O, no w końcu! I teraz to tekstury chcą. A, okej. Siema, pies. Tutaj jest. O, pies. Jest. No, poszedł se pies. Nie, jest tutaj pies. O, cześć. Dobra. Ja mam się gierką zająć, nie psem. Psem później, po nagrywkach. Kurde. Może polećmy na taką lekką miejscówkę. Proszę. Pies mi wbił do pokoju i pół gry przesłyszałem w busie. Dobra, to dopiero początek. Proszę mi... Please, wczytaj się, wczytaj się, wczytaj się, wczytaj się, wczytaj się. Nie ogólnie, jak nie nagrywam, to takich lagów to ja nie mam. Co to jest? To co jest? Co to jest? Dawać mi pompę, pompa, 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 pompa. Snajperka, dobra, kozacką. Ja chciałem pompę, kurde. Zagapiłem się. Ej, to jest też kozackie. Pyk, pierwszy frag. Używajcie kodziku Evron, to będziecie robić tak na co dzień tyle fragów. Dobra, będziecie robić tak co sekundę tyle fragów, więc używajcie kodziku Evron. Evron, bo warto. Czy ja serio? Czy ja mogę? Czy ja mogę? Nie dość, że mi się skin nie wczytał, to jeszcze snajperki sobie podnieść nie mogę. Nienawidzę tych lat. Piszcie w komentarzu, kontrola odcinka. Piszcie w komentarzu hashtag pierwszy odcinek. Możecie odycy. Będzie króciej. Ale kontrola odcinka musi być, nie potrafię mówić. Po tym odcinku chyba będę pracować nad ortografią. Nie, ortografia jest do pisania, to ja też. Nad słownictwem będę musiał popracować.
Uuu, fałdolce. Ty, ty, ty. Sorry za lagi, ale nie wiem, jak ustawić OBS-a, żeby nagrywał Forta. Nie no, nie ma niczego, tylko są te impulsy. No mówić nie potrafię, co się dzieje. Gościu, twarde lądowanko, wiem, co to znaczy. Widzę typa. Dobra, uciekł. Kulturalnie uciekł. Ja się nie biję jakoś o fragi w tej gierce. Chyba impulsiki trochę lepsze. Puszek! No pies mi znowu wbił do pokoju. Co ten puszki ma? Ej, co tu jest? Jest potężne. Co to? Co to jest? Widzowie, napiszcie w komentarzu. Nie, dobra. Jak typowy bambik za drzewem. Dobra, uciekam. Impulsy, jestem bambikiem. Bambików się nie dobija. Ciepło mi się na serduszku zrobi, jak wygram tą gierkę. Więc subujcie kanał, bo może wygram grę. <gasps> Tak! Nice. Puszek. No pies mi łazi, zeżera okruszki. Z czym gościu się nawalał? Kurde, to jakiś napocuszek. Co go zaczepiłem? No spływa na posłucha. No to to na podsłuch. Superowo. W ogóle, co to jest? Więc zakończamy filmik na tym. Elo.